Jak siedemdziesiąt, pięćdziesiąt lat temu wyjeżdżali misjonarze, moim magistrem na studiach filozoficznych był ojciec Teofil Kapusta.
Mhm. Uuu.
On należał do pierwszej grupy, był naszym wychowawcą. No i się okazało, że jak się klerycy dowiedzieli, że jedenastu jedzie na misję karmelitów, no to myśmy się tak po cichu zgłaszali, żeby nas nie było za dużo. Bo jak będzie za dużo, to nas nie, nie, nie będę miał szansy, bo będzie wybór. No i myśmy jako klerycy zaproponowali wyjazd. Się okazało, że chyba sześciu się nawet zgłosiło i z tego trzech było na misjach. No więc to były takie początki i ja jak się dowiedziałem o tych misjach, bo była nawet plany, żeby zabrać kleryków, aby studiowali tam w seminarium diecezjalnym w stolicy Bużumburze. No ale to na to się nie zgodzili, bo mówią, musimy być pewni ich powołania. I ojciec Teofil mówi tak: Bartek, ucz się trochę francuskiego, jak będziesz do diako- diakonem, napisz, że chcesz przyjechać na misję i przyjedziesz. No i tak się stało. Zaraz po święceniach, święcenia mieliśmy dwudziestego drugiego maja w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym i później pojechałem na miesięczny kurs języka do Francji. To było zaraz po święceniach. Święcenia były w maju, a kurs był w lipcu. Także tu niewiele zagrzałem w Polsce jako kapłan. Nie mam doświadczenia takiego z Polski duszpasterskiego, no ale za to mam trochę doświadczenia z tamtego życia. A w ogóle to, co mi przyświecało na tych, żeby wyjechać na misję, może takie, znaczy nie miałem jakiegoś olśnienia, żeby jechać na misję, tylko po prostu mówię tak, tam będę mógł zrealizować moje powołanie kapłańskie. I to był bardzo duży, mocny motyw. No.
No.
No to wracamy do rozmowy, bo tu mamy na kiermaszu naszych gości, pielgrzymów.
Nagrywam. Mhm.
No więc na misjach takich kiermaszy nie mamy, bo nie ma co wystawiać. No. Ale za to dzielimy się z tym, co na tych kiermaszach się tutaj zbiera, ofiary, budowy, nawet pomagamy dzieciom. To, ale wracając do, do naszej rozmowy, no więc mówię, że na misjach będę mógł zrealizować moje powołanie, a moje powołanie do kapłaństwa Zrodziło się już od dziecka. To mam takie klasyczne powołanie, że jako dziecko chodziłem do kościoła, a później do domu szedłem, to brałem siostrę, ona była moją wierną, a ja, byłem, a ja odprawiałem mszę świętą na taborecie.
Odprawiał ojciec mszę?
I ubierałem się w jej sukienki, bo to trzeba było mieć dłuższe, tak księdza widziałem i po prostu yy, i takie miałem dziecięce marzenie, żeby być takim księdzem, co ma gospodarstwo, ma konia, uprawia ziemię, ludzie przychodzą mu pomóc przy tym, bo tak, bo tak było na parafii. Wprawdzie konia ksiądz nie miał, ale jakoś mi się to skojarzyło z koniem i że w dzień targowy jedzie na targ, zobaczyć jakie jest zboże, ile kosztuje, no i później wraca. Jak mu ludzie przywiozą węgiel, to poczęstuje dobrym winem. No i to takie miałem pojęcie, ale to nie tylko to, bo później się widziałem na ambonie, po mszy świętej znów wychodziłem do ludzi i nawet z, chłop, z tymi chłopami zapaliłem papierosa.
Aha.
No ktoś powie, że to takie no nie, nie nasz, nasze czasy powołanie i wydaje mi się właśnie, że bardzo aktualne i zalecane przez Kościół, przez papieża, co? Ziemia, uprawa ziemi z ludźmi, na targ z ludźmi, w kościele z ludźmi, przed kościołem z ludźmi, czyli po prostu kontakt z człowiekiem. No więc y, i to mi zaimponowało, że będę mógł tamto powołanie zrealizować. Rzeczywiście jak przyjechałem w siedemdziesiątym szóstym roku, oczywiście trudności językowe, bo najpierw nie poszedłem na kurs, nie było miejsca języka tamtego tubylczego Kirundi, na przykład takie słówko jak Amahoro, to mamy pokój, to mamy biuletyn misyjny pokój, Mwaramuceho to jest dzień dobry, Kakeje tak samo, później Urakodze to znaczy dziękuję, no i takich słówek się człowiek uczył, przebywając z ludźmi, bo pomagałem wozić materiały na budowę. No, nawet taką kaplicę przykryłem tylko krzywo. <laughs> Także nie miałem takiej zdolności może do budowy, do budowy, no ale z tymi ludźmi przebywałem. Później poszedłem na kurs języka sześć miesięcy, a po kursie były tak zwane staże misyjne, czyli już nie tylko we wspólnocie polskiej, tylko z, ja byłem z takim ojcem Belgiem na misji, no i tam żeśmy się uczyli pewnej samodzielności. To znaczy się, pamiętam pierwszy wyjazd na tak zwane safari, polegało ono, polegało ono na tym, bo teraz się trochę zmieniło, że wyjeżdżało się na trzy dni do kaplicy misyjnej, yy, Wyjechało się tak zwanym bojem, to nieładne takie teraz powiedzenie, nie, nie mówi się boj, tylko z kucharzem. No i on miał przygotować wszystko, co potrzebne jest do gotowania, do przyrządzenia pożywienia. A misjonarz sobie przygotował kaplicę do walizeczki. To znaczy kaplicę, to znaczy przygotowywał wszystkie rzeczy potrzebne do odprawiania mszy świętej. Zabierał materac i lampę naftową. Przyjeżdżało na taką placówkę w czwartek, to takie roz, rozgoszczenie się i przywitanie się z ludźmi ten. Następnie w piątek były wizyty w szkole podstawowej, bo były szkoły prowadzone przez Kościół. To były wizyty w szkole podstawowej. Z rana była msza święta i spowiedź. Ktoś powie, a to się wam powodziło, boście jeździli z tymi kucharzami na misję. To mm, ja próbowałem sam później jeździć, ale mi to nie wyszło, bo, bo, bo osłabłem. Po prostu taki kucharz, on pilnował misjonarza. Dosłownie jak było dużo do spowiedzi, to przychodził, mówił: ojcze, idziemy na śniadanie. No i jak przygotował śniadanie, to trzeba było nie odmówić, tylko iść na to śniadanie. A nasza gorliwość, trochę taka misyjna była, a żeby obsłużyć ludzi i dopiero później sobie zjemy.
Mhm.
No. I on na przykład przy, przywoził z tej, na misji, z tej misji, brał na to safari, dosłownie talerze, łyżkę, widelec, nóż, żeby ten misjonarz nie miał takiego przeskoku psychicznego. Następnie na obiad, po obiedzie odpoczynek, pilnował, żeby dzieci nie przychodziły, bo na przykład one takie były, że przeglądały przez szparę i mówiły: Padri arasinzira, ojciec śpi, ojciec śpi. Tak, znaczy z takim, takim głosem lekkim, nie krzyczały, bo mówi, bo ojciec śpi, a ojciec wszystko słyszał. Bo do tego. No więc to było to. I po południu szło się do chorych. Odwiedzić chorych, jacy tam byli, nieraz sposobem namaszczenia. No. Nie było tak zwanych komunii świętych, którzyśmy odwiedzali tych chorych, ale jak była okazja do komun- znaczy do chorego, no to się szło Najświętszym Sakramentem. Ostatnio miałem bardzo ładną posługę tam w Gahunga, że odwiedzałem staruszki, tym razem już z Komunią Świętą.
Z Komunią Świętą, jak szedłem z, po mszy świętej, która się kończyła gdzieś o godzinie pierwszej po południu, to schodząc na misję, po drodze odwiedzałem te staruszki z Komunią Świętą. Bardzo za to były wdzięczne i są wdzięczne. Teraz jak mnie nie ma, to mi tam telefonują. Taki postęp, że zaangażowaliśmy katechistów i szafarzy Eucharystii, także oni teraz z tym Panem Jezusem chodzą, bo naprawdę oni mają wielkie nabożeństwo do Eucharystii. Do Eucharystii, do Matki Bożej i szczególnie do Bożego Miłosierdzia. Do Bożego Miłosierdzia do tego stopnia, że ja tam na misjach dowiedziałem się i oni mnie tego nauczyli, że przy konających trzeba się modlić, przy chorych koronkę do Bożego Miłosierdzia, bo kiedyś odwiedziłem taką staruszkę, no i namaściłem ją, wszystko wyspowiadałem, namaściłem, Komunii Świętej udzieliłem. No więc, a ona mi mówi, już od co odchodzi, ja mówię, a jeszcze koronkę do Bożego Miłosierdzia. No i to jest ciekawe, że nasza parafia jest pod wezwaniem Bożego Miłosierdzia, Jezusa Miłosiernego. To jest taka, znaczy miłosierdzie jest jedno, tylko się mówi albo Bożego Miłosierdzia, albo Jezusa Miłosiernego. Więc u nas jest Jezusa Miłosiernego. No więc na przykład takie, tak znają nasze małe dzieci, mówią już, recytują, które znają. Ona jest dość łatwa do odmawiania. No więc to, no i co się okazało, że po jakimś czasie ta staruszka zmarła.
Mhm.
Także, także ja mówię, a czytałem w tym dzienniczku, bo tak to czytałem, no i jest pod, ale kto mnie nauczył?
Właśnie.
Ta staruszka. Przypomniała się. No, to są takie migawki z naszego życia. No a wracają jeszcze do tych początków, no to później przyszły te staże, no i już praca na misji, no to polegała ona na tym, że msze święte, spowiadanie, później wizyty w szkołach. Myśmy nie uczyli katechizmu, bo nie da rady. Nie da rady. Uczyli tego katechiści,
Mhm.
no i nauczyciele w szkołach uczyli religii. A myśmy mieli, każdy, każdy tydzień była msza święta dla szkolniaków, no więc trzeba było ich podspowiadać na początku, no a później msza święta, kazanie. O, z tym to był bardzo kłopot.
I w języku, w języku.
No językowo. Człowiek by chciał powiedzieć, a brakowało słów. To było takie męczące. Zresztą przygotowanie kazania pomagały nam siostry zakonne czarne, Afrykanki.
Mhm.
Yy, pomagały nam i, i te kazania nam sprawdzały, poprawiały. No to tyle może. Ilona pyta się, jak było z pokonywaniem tych odległości, jaki ten teren, obszary, jakie te misyjne były. No więc Pinga, która nam została przekazana tuż pięćdziesiąt lat temu. Należała do Ojców Białych i myśmy przejęli tą misję po nich, już zorganizowaną, to było probostwo, biuro, mis-, biuro parafialne, także to było, funkcjonowało tak jak każda parafia na Polsce funkcjonuje, sekretarz był parafii, no więc to była teren tej misji, obejmował, po, bo jeszcze później po, po trzech latach powstała Musongati, więc to się podzieliła tam misja Pinga.
Mpinga.
I więc wtedy ja przyjechałem już do podzielonej, bo to w siedemdziesiątym trzecim roku było Musongati chyba, a ja przyjechałem w siedemdziesiątym szóstym, także przydzielili mnie do Mpinga i tam było jedenaście tych kaplic misyjnych, gdzie się przyjeżdżało raz na trzy miesiące.
Mm, to duży teren.
Także ten. I jeszcze, co było bardzo ważne w tych safari, gdzie trzeba było nieraz iść na nogach, można było dojechać samochodem, ale się oszczędzało nieraz, bo to benzyna kosztowała, no to się chodziło na nogach. Ja nawet używałem pewnego czasu motoru, na rowerze, no więc to na tym terenie tych, tej Mpingi było jedenaście takich kaplic i najdroż-, najdalej oddalona samochodem kaplica była pięćdziesiąt kilometrów. Także na skróty trzeba było iść cały dzień. No ale tego, takich wyczynów żeśmy nie robili, tylko się podjeżdżało samochodem, został samochód, później u sióstr, no i schodziło się dalej.
Daleko.
To to, ale wracając do tego safari, co było wspaniałe.
Dziękujemy.
Dziękujemy. I to, co, to, co w moim guście było, to to przebywanie z ludźmi i co jeszcze? Obecność Eucharystii w ich środowisku, bo do kościoła mieli daleko.
Mhm.
No więc
No i właściwie ta Eucharystia to gdzie była przechowywana?
nie, to była w kaplicy przechowywana na tym.
Nie?
No tak, oni tam, my, myśmy mieli pilno, znaczy nie pilno, pilno, znaczy zwracaliśmy uwagę, żeby ktoś nie zrobił, bo nie było tabernakulów. Tylko na te trzy dni Eucharystia. Bo mówię, że na wieczór brało się do, do, do mieszkania.
Mieszkania.
No oczywiście to mieszkanie to lepianka, lepianka, później przykryta już tym blachą, ale na początku była słoma.
Tak. No, no.
Ja jeszcze kuchnię miałem taką przykrytą słomą. No, no więc Eucha-, obecność Eucharystii. I później jeszcze również obecność misjonarza przez trzy dni, no to tam się działo, to tak jakby odpust był. Przyjechał misjonarz, dzieci dostawały piłkę, więc od rana do wieczora kopały, nawet do kości-, do szkoły nie chciały iść.
No.
No więc to były to, to zalety tej, ale może sobie Aniu Państwo może nie?
I Syna i Ducha Świętego. Amen.
Anioł Pański
Zwiastował Pannie Maryi, poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się, łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego, poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
No, będziemy już kończyć, ale przypomina mi się do tego mojego powołania, to nie przyczyniła się mama w jakiś sposób, tak, synu, masz być księdzem, ale chyba się modliła, była bardzo dyskretna i wracając do tego, żeby być z ludźmi, to mówiła tak: Jaśko, nigdy od ludzi, zawsze do ludzi. Nigdy od ludzi, zawsze do ludzi. No i teraz jestem tutaj na takim dłuższym odpoczynku, żeby nabrać siły, no i chcę dalej realizować to moje powołanie, żeby nigdy od ludzi, zawsze do ludzi, żeby być z człowiekiem.
Ojciec jeszcze tam będzie wracał, czy jeszcze już nie?
No chcę wrócić jeszcze, tylko muszę podreperować swoje siły.
Chcę wrócić. No tak. Mhm.
No.
No to niech się tak stanie, niech Pan Bóg tak da.
No, Bóg zapłać.